Hej, dzisiaj wam pokażę, znaczy pokażemy, bo jestem tu z moją koleżanką, jak zrobić szybką ławkę. To jest tak tylko po naszemu nazwane. Wy to możecie nazwać jak chcecie, ale zaraz zobaczycie, na czym to polega. Wiecie. Najpierw trzeba znaleźć jakąś
Ławkę. Może to być byle jaka, tylko żeby nie znikała ta podkowa.
Ta podkowa. Ławka jest tam, jak się jedzie do Srebrnej Polany jest ławka, dobra. Czemu wzięliśmy Apple Cookiego? Nie lubię tego konia. Pio! <laughs> Co ja do konia gadam w grze? Dobra. O, jest ławka, jest ławka. Jak mamy już ławkę, to wciskamy przycisk zsiądź z konia i wchodzimy na tą ławkę. Następnie klikamy
Przycisk sit, gdzie jest takie krzesełko, jest strzałka.
I siedzimy na ławce. Bierzemy na drugi widok. Tam stoi nasz koń. A teraz bierzemy podwózkę i transportuje nas do stajni. Ale zaraz zobaczycie pewną rzecz. Nadal jesteśmy na tej ławce. A jak wstaniemy, jesteśmy niby, wiecie, wzięliśmy podwózkę przed chwilą, koń zniknął. Stał tu. Nas też nie ma. Ale jak wstaniemy, jesteśmy tutaj. Uwaga, a konia nie ma. Ale żeby go znaleźć, trzeba po prostu jeszcze raz wziąć podwózkę. I koń tutaj będzie. Tu jest nasz konik. No i 100 łapek w górę, pamiętajcie, to następny filmik będzie. Więc to jest taka zasada już, którą mówiłam, ale no, pamiętajcie o niej. No to pa! Jeszcze lalka, znaczy Ludek wam pomacha. No gdzie to jest? No, tu machanie. Pa!